Siemanko.
Siemanko.
Dzisiaj witamy Was z samochodu. Pojedziemy właśnie na zakupy do Primarka i Action, popatrzeć, co tam jest nowego. Nastawiam się, że będą już świąteczne rzeczy, że możemy kupić jakieś świąteczne sweterki, szklaneczki i tym podobne. Także zobaczymy, co tam będzie. A z tyłu jedzie z nami jeszcze jeden kolega halloweenowy, trochę później kupiony, ale jedzie z nami na wycieczkę. Mamy tu jednego kolegę. Was ist tu Chupa Chups? A, Chupa Chups. Jakieś takie. Z tej strony jest więcej. Jest Święty Mikołaj, pingwin. Tu się zaczyna piękny świat. Misiu. Ja zdecydowałam się takie słodkie sweterki. Jeden jest taki z laskami. I z tyłu ma takie słodkie laski waniliowe, cukierkowe. I tutaj taki sweterek. Też bardzo słodki z tymi kokardeczkami. I ten wygląda świetnie, ale strasznie gryzie. Także tego nie weźmiemy, ale te dwa na pewno. I jeszcze dla mojego męża Mr. Grinch. Taki albo taki. Jeszcze się musimy zastanowić, on to musi przymierzyć, ale ten Grinch jest naprawdę słodki. Robiłem takie meci, meci sweterki. Są z działu męskiego, ale wyglądają super. Chodź tutaj. Meci, meci?
Meci, meci.
Nie? Wyglądają super.
Passt.
Nie passt. Z działu męskiego, ale super. Ja mam XS. Ty masz L. Nie? Super. Das nehmen wir. Próbę Starbucksa. Jedno jest w smaku ciasteczka świątecznego, a drugie o smaku orzechów. Was willst du probieren? Test. Und? Schmeckt gut?
Nicht schlecht.
Moje jest bardzo słodkie.
Co to kupiłeś? Co kupiłeś? Dla mnie? Właśnie wróciliśmy do domu i to są nasze całe zakupy. Tam są jeszcze jakieś dwie małe reklamówki. To oczywiście kwiaty od mojego narzeczonego. Przepiękne róże mi kupił. Ale jest już godzina 18:30. Właśnie zamówiliśmy sushi i nie wiem, czy mam to dzisiaj już rozpakowywać, czy zostawić to na jutro. Zastanowię się. Przyszło nasze sushi, ale przyszło w takim pięknym opakowaniu. Pierwszy raz zamówiliśmy z tej restauracji. Jestem w szoku, jak pięknie to wygląda. Naprawdę fantastycznie. Tylko zapomniałem nam dać pałeczek. Ale poradzimy sobie bez, a naprawdę wygląda wow. Właśnie przyszła paczuszka z Ritualsa. Mój narzeczony coś mi zamówił. Nie mam pojęcia, co to jest. Już ją trochę tam z przodu otwarłam. Ale otwieramy ją. Zobaczycie pierwszy, bo tu mam adres, także nie chcę tego pokazywać. Także otwieramy. Ciężki boksek. Uwaga, przyszedł świąteczny zestaw. I... O, to jest jakieś nowe. Sweet Orange and Creed Wood. Tego nie znam. I świeczuszka. Ale otwieramy najpierw ten. Pokażę Wam z tej strony, co to przyszło. Mam Pomcio już jest tu zainteresowany. Tak, tu mamy żel do mycia dłoni, żel do mycia ciała. To jest świeczka. Bardzo ładnie pachnie. I do tego body cream. Ten bardzo chciałam, już go wąchałam w Rituals, jak byliśmy. Ale wtedy kupiłam tylko ten żel. Teraz dostałam taki piękny cały zestaw. Ale jest naprawdę cudnie zapakowany, jak jakaś książka. Cudownie. Zaczynamy to rozkładać. Zaczniemy teraz od Action. Tam co kupiłam. Oczywiście coś do sprzątania.
Pełno baterii i taki słodki notes. Naprawdę wygląda słodko. To kupiłam na moje pomadki, żeby to gdzieś posegregować w łazience. Na razie wszystko wyciągam, co tam mam. Na herbatkę, na segregowanie. Takie słodkie, przesłodkie miseczki na jakąś zupę albo na jakieś śniadanie z ciastkami świątecznymi. Już były w Action, także nie mogłam się oprzeć, żeby tego nie kupić. Do tego jak zawsze jakaś świeca zapachowa z Action, zawsze są fajne. Foremka na taki mały tort, bo chcę zrobić najpierw próbny tort urodzinowy i potem dla Klaudio w marcu już jego prawdziwy tort urodzinowy. Do dekoracji rzeczy świąteczne, gdzie są takie naprawdę słodkie choinki, laski cukrowe, te ciasteczko, także naprawdę wygląda to super. Tego foremki, które mogę użyć do airfryera, do pieczenia jakichś muffinek. I beauty blender, zawsze super. Beauty blender się zawsze przyda, a w Action są naprawdę fajne. I jak zawsze jakieś słodycze, jakieś... To są precelki, żelki dla mojego męża. Ja takich rzeczy nie jem, ale on bardzo lubi. Następna siatka to są wszystkie chipsy. Chipsy w Action to są takie jak nasze polskie chipsy, naprawdę smakują świetnie. Wzięliśmy tam parę paczek na zapas. I laski cukrowe, które wstawię potem do takiego słoiczka, jeżeli przyjdą święta, i będą taką świetną dekoracją. Wziąłem dwa opakowania, bo były po 1 euro, także naprawdę są świetne. I to są zakupy z Action. Ok, jedziemy dalej. Jeżeli chodzi o rzeczy z Primarka, to kupiłam oczywiście najwięcej ubrań, ale też świąteczne rzeczy, jak takie bombki. One są jakiegoś plastiku, ale ja mam też te cukierki takie wielkie, także będzie świetnie to pasować. Kupiłam ich chyba trzy, gdzieś powinna być jeszcze jedna tutaj schowana. Okej. Teraz rozkładamy papierowe rzeczy. Kubeczek z świąteczną choinką, nie mogłam się oprzeć. Ma tak słodkie kokardki, że naprawdę bomba. Papier będę tu odkładać. Co tam mamy jeszcze?
Tu kupiłam, słuchajcie, taką szklaneczkę na herbatę. Teraz na takie jesienne napary. Naprawdę jest super, bo ma podwójne dno i kosztowała tylko 6 euro, także naprawdę wygląda świetnie. Jeszcze gdzieś powinna być jeszcze jedna, bo z tego co wiem, to kupiłam dwie. A to jest jeszcze jedna. Jak mówiłam, jest i druga. Wszystko zapakowane w papier, także się nic nie potłukło. Co tu mamy jeszcze? Świąteczną poduszkę. Tak, ja już naprawdę zaczynam konkretnie świąteczne zakupy, bo w tamtym roku zaczęliśmy to później, bo zabrałam się dopiero w grudniu i wszystko było wyprzedane, także na szybko ja zamawiałam wszystko online, a teraz, jak widzicie, kupuję dużo, dużo wcześniej. Co jeszcze? Kupiłam sobie takie ręczniczki, też z ciastkiem. Ja uwielbiam po prostu wszystko, co jest te ciastka, także to jest tak słodkie. I najważniejsze rzeczy, to kupiłam sobie parę takich pięknych, pięknych talerzyków na jakieś ciasteczka, na jakieś słodkości do deserów. Naprawdę wyglądają przecudnie, za 4 euro. Nic dodać, nic ująć. Naprawdę są super. Tu są już moje ubrania. Kupiłam dla mojego narzeczonego taką piżamę. Pokażę wam, jak ona z tyłu tam wygląda. Długie spodnie i t-shirt z takim ho-ho napisem i Mikołajem. Ale jest tak mięciutki, że naprawdę będzie mu się dobrze w tym spało. I mój sweterek. Przynoszę zaraz drugą reklamówkę i jedziemy z tym dalej, bo jest tego więcej. Już przedostatnia siatka moimi zakupami. 3 papiery do pakowania. My naprawdę zużywamy tego bardzo dużo. Jeżeli przychodzą święta, mnóstwo papieru do pakowania potrzebujemy. I znalazłam świąteczne łóżeczko dla pieska. Mój pies nie lubi tak spać w czymś takim. On śpi tylko na swoim kocyku, ale jak to zobaczyłam, powiem, że no muszę to kupić. To w ogóle było w Action, bo zaplątało się w torebkę z Primarka, ale był kupiony w Action. No, wygląda cudownie. Mój piesek jest malutki, także pokażę Wam później jego reakcję na to, czy on będzie w tym spał, czy nie. Sama jestem ciekawa. Na razie położę to tutaj i potem zobaczymy, jak on na to zareaguje. Jest i trzecia bombka, to co mówiłam, że kupiłam. Na zapas więcej. O! Super rzecz. W tamtym roku żałowałam, że po prostu tego nie kupiłam. To jest tak słodkie. Solniczka i pieprzniczka w kształcie Choinki. Choinki świąteczne naprawdę wygląda przesłodko. Nie mogłam się oprzeć, jak to zobaczyłam. Co to jeszcze jest? Jeszcze coś szklanego widzę, tutaj nie zapakowałam. Jeszcze jeden talerzyk, bo wzięłam sobie 3 do kompletu i ogromny talerz z dziadkiem do orzechów. No czy to nie wygląda przecudnie? Jest naprawdę wielki. Kosztował 10 euro, ale wygląda przecudnie. Położyć jakieś owoce, czy jakieś ciastka. No po prostu poezja. Też odkładam sobie tutaj. Całe papierki zrzucę tu, będziemy to sprzątać. I co tu jeszcze zostało? Już Wam tą koszulkę pokazywałam, że ją kupiłam. Kupiłam też taki biały sweterek w Primarku, tego Wam nie pokazywałam. Z takim kapturem, bardzo milutkim. Nasze dwa sweterki matchy matchy z moim mężem Wam już pokazałam. Oczywiście ten różowy też już widzieliście, jeżeli chodzi o ubrania. I co ja tam jeszcze kupiłam? A, mój narzeczony wziął tego Grincha. Uprosiłam go, żeby go po prostu zabrał, bo on jest tak słodki, on wygląda w nim naprawdę też świetnie. Pokażę Wam tutaj za chwilę na wideo. Naprawdę super. Szkoda było go nie zabrać. I jeszcze z takich rzeczy wziąłem sobie taką słodką piżamkę. Ten materiał jest naprawdę tak przyjemny, z długimi spodniami i do tego jest tutaj koszulka też z długim rękawem, ale to jest tak przyjemny materiał. Naprawdę opłacało się to kupić. I ostatnia reklamóweczka z naszych dzisiejszych zakupów to jest H&M. I kupiłam tutaj dwie rzeczy. Kupiłam tutaj takie przesłodkie świąteczne skarpetki. Urzekła mnie ta po prostu kokardka, jak są zapakowane. I jest tutaj 5 sztuk, także będą świetnie pasować. I kupiłam jeszcze takie spodnie, bo szukałam bardzo dużo spodni. Byłam w Zarze, w Bershce, w H&M-ie, w New Yorkerze. Nigdzie nie było żadnych fajnych spodni. Albo są za szerokie, albo za wąskie w talii. Cały czas coś nie pasuje, a te wyglądały naprawdę świetnie. To są z takiego skórzanego materiału. Są troszkę bardziej szersze, także nie opinają mnie tak jak te, które mam. I naprawdę wyglądają świetnie. Teraz czas to wszystko uporządkować, pozmywać wszystkie talerze, oczyścić to, jak tutaj wygląda i potem czas na kąpiel. Może obejrzymy jakiś film, troszkę się poprzytulamy i w końcu koniec dnia.
Zobaczymy naszą reakcję pieska na jego nowe łóżeczko. Powiem ci, to swoje nowe łóżeczko. Oczywiście on wie, że ja mam smaczki, bo inaczej by tutaj do niego nie wszedł. Chodź, proszę. Dobry piesek, bardzo ładnie. Chodź tutaj. Chodź do łóżeczka. Super. Siad. Siad, dobrze. Bardzo ładny piesek, no. Proszę bardzo, twoje nowe łóżeczko, Pomcio. Nie podoba ci się? Chyba nie jest zadowolony. Chodź. Okej, moi drodzy, ja kończę dzisiejszego vloga. Właśnie zrobiłam sobie herbatkę z cytrynką i miodkiem i imbirem. Właśnie czekam, aż ostygnie, żeby sobie to wszystko po prostu dodać. I idę włączyć jakiś film, położyć się na kanapie, bo właśnie zrobiłam sobie kąpiel. Także jestem zrelaksowana, więc trzymamy dalej ten klimat i idę odpoczywać. Także dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w następnym vlogu. Pa!